Witam Cię w dzisiejszym temacie, po tlenkach. Czas na wodorotlenki. Dzisiaj powiem, czym są wodorotlenki, jak się tworzy nazwy i wzory wodorotlenków oraz omówię, w jaki sposób wodorotlenki się otrzymuje. Zacznijmy od tego, czym w ogóle są wodorotlenki. Są to związki chemiczne, które są zbudowane z kationu metalu i anionów wodorotlenkowych. Przypomnę tylko, że kationy są to cząstki obdarzone ładunkiem dodatnim, a aniony mają ładunek ujemny. Niedługo ta wiedza będzie nam bardzo potrzebna. Poniżej został przedstawiony wzór ogólny wodorotlenków. M to symbol konkretnego metalu, natomiast O H jest to grupa wodorotlenowa, która jest charakterystyczna dla wszystkich wodorotlenków. Grupa wodorotlenowa składa się z tlenu i wodoru, zresztą jak wskazuje sama nawet nazwa. Zapamiętaj, że wartościowość grupy wodorotlenowej wynosi jeden, natomiast wartościowość metalu będzie zależała od rodzaju pierwiastka chemicznego, dlatego mamy wpisane N. Jeżeli wartościowość metalu będzie wynosić jeden, to wzór związku będzie wyglądać podobnie jak ten przedstawiony tutaj. Jeżeli wartościowość będzie wyższa niż jeden, to wtedy grupę wodorotlenową bierzemy w nawias i wpisujemy wartościowość metalu poza nawiasem. Ta liczba określać będzie liczbę grup wodorotlenowych. Zobaczysz, że jest to bardzo proste. Przećwiczymy to na kilku przykładach. Przejdźmy do zadania pierwszego. Musimy podać nazwy systematyczne wodorotlenków o podanych wzorach sumarycznych. Nazwę wodorotlenku tworzymy w ten sposób, że do słowa wodorotlenek dodajemy nazwę metalu, który się w tym wodorotlenku znajduje. Pamiętaj, że jeżeli jakiś metal posiada kilka wartościowości, to musimy tę wartościowość uwzględnić w nazwie. Zróbmy pierwszy przykład. K O H to będzie wodorotlenek potasu, ponieważ K to symbol potasu. Potas ma wartościowość, która wynosi jeden. Czy pamiętasz, skąd się bierze wartościowość potasu? Potas znajduje się w pierwszej grupie układu okresowego, a te pierwiastki zawsze mają wartościowość jeden. Przykład drugi to wodorotlenek i czego? B A to jest bar, dlatego zapiszemy, że jest to wodorotlenek baru. Bar znajduje się w drugiej grupie układu okresowego, stąd wiemy, że jego wartościowość zawsze wynosi dwa. I dlatego nie uwzględniamy tego w nazwie, dlatego to będzie po prostu wodorotlenek baru. W przykładzie C mamy wodorotlenek i P B to ołów, więc to będzie wodorotlenek ołowiu. I teraz zobaczmy, że ołów nie leży ani w pierwszej, ani w drugiej grupie, dlatego musimy podać jego wartościowość. Ołów może mieć ich kilka, ale ile wynosi wartościowość naszego ołowiu? Dokładnie tyle, ile mamy grup wodorotlenowych, czyli dwa. I tą wartościowość wpisujemy w nawiasie za pomocą cyfr rzymskich. I to jest wodorotlenek ołowiu dwa. Ostatni przykład to wodorotlenek chromu, ponieważ C R to jest właśnie symbol chromu. Chrom znajduje się w szóstej grupie, a więc też ma kilka wartościowości. W naszym przypadku ta wartościowość wynosi trzy, ponieważ taka cyfra widnieje poza nawiasem, dlatego to będzie wodorotlenek chromu trzy.
Zadanie drugie polega na czynności odwrotnej. Do nazwy systematycznej musimy podać wzór sumaryczny. Wodorotlenek glinu. Zapisujemy symbol glinu, czyli A L, oraz grupę wodorotlenową. Ustalmy wartościowość glinu. Glin znajduje się w grupie trzynastej i mam nadzieję, że pamiętacie, że jest wyjątkiem i ma stałą wartościowość, która zawsze wynosi trzy. Zapiszę tę wartościowość nad symbolem glinu. Wartościowość grupy wodorotlenowej natomiast to jest jeden i spisując na krzyż powstaje nam wzór A L O H trzy razy wzięte. Nie zapomnij o nawiasie. Grupę wodorotlenową traktujemy jako całość. Teraz wodorotlenek żelaza trzy. Żelazo ma symbol Fe i grupa wodorotlenowa. Wartościowość żelaza wynosi trzy, ponieważ mamy to zapisane w nazwie i dlatego wzór to będzie F E O H trzy razy wzięte. Wodorotlenek wapnia to C A O H i wapń, zobacz, że znajduje się w drugiej grupie układu okresowego, stąd wiemy, że jego wartościowość wynosi właśnie dwa. Tą dwójkę wpisujemy poza nawiasem. I na koniec wodorotlenek miedzi dwa. Miedź ma symbol C U i teraz grupa wodorotlenowa. Z nazwy odczytujemy, że miedź ma wartościowość dwa, dlatego to będzie C U O H dwa razy wzięte. Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie zrozumiałe. Jeżeli nie, no to jeszcze później pojawi się kilka przykładów w zadaniach. Przejdziemy teraz do sposobów otrzymywania wodorotlenków. Zaczniemy od pierwszej reakcji sodu z wodą w obecności roztworu fenoloftaleiny. Do probówki dodamy wody i dodamy kilka kropel fenoloftaleiny. Następnie przygotujmy sód. Jest to srebrzysto-biały metal, który ze względu na swoją reaktywność trzymany jest na przykład w nafcie. Dodajemy sód do probówki i obserwujemy zachodzące zmiany. Oprócz tego do wylotu probówki zbliżamy zapalone łuczywo. Możemy zobaczyć, że roztwór zmienia barwę na malinową, natomiast po zbliżeniu zapalonego łuczywa słychać charakterystyczny dźwięk. Jest to taki wybuch, pyknięcie. Zapiszmy w takim razie wnioski do przeprowadzonego doświadczenia. Malinowe zabarwienie produktu reakcji świadczy o tym, że otrzymaliśmy związek o odczynie zasadowym. Jest to wodorotlenek sodu, ponieważ taki metal użyliśmy w reakcji. Natomiast drugim produktem jest palny gaz, który zapala się z charakterystycznym dźwiękiem. Jest nim oczywiście wodór. Zapiszmy reakcję chemiczną, która zaszła. Do wody dodaliśmy sód. Sód ma symbol Na i reaguje z wodą, czyli H dwa O. W wyniku reakcji otrzymujemy wodorotlenek sodu. Potrafisz zapisać jego wzór? Na i grupa O H. Sód jest pierwiastkiem z pierwszej grupy, dlatego też jego wartościowość wynosi jeden, a tym samym mamy prawidłowo zapisany wzór. Oprócz wodorotlenku sodu powstaje jeszcze wodór, czyli H dwa. Przy wodorze możemy zapisać strzałkę do góry, która świadczy o tym, że jest to produkt gazowy. Uzgodnijmy tylko jeszcze reakcję. Przed reakcją jest jeden sód, po reakcji również jeden, więc się zgadza. Wodory są dwa przed reakcją, a po reakcji tu mamy jeden i tu dwa, to razem trzy.
Niestety się nie zgadza. Jeżeli wpiszemy przed wzorem wodorotlenku dwa, to teraz po reakcji mamy cztery wodory i żebyśmy przy tlenie też mieli cztery, wystarczy wpisać dwa. dwa razy dwa to przecież cztery. Poprzez wpisanie dwójki przed Na zmieniła nam się liczba sodu, dlatego przy atomie sodu musimy również wpisać dwa. Sprawdźmy jeszcze tylko tlen. Przed reakcją są dwa, po reakcji też dwa. Teraz się wszystko zgadza. Nie zapomnij zawsze sprawdzić, czy o niczym nie zapomnieliśmy. Kolejne doświadczenie to otrzymywanie wodorotlenku w reakcji tlenku wapnia z wodą w obecności fenoloftaleiny. Do probówki dodajemy wodę oraz kilka kropel fenoloftaleiny. Następnie do probówki dodajemy niewielką ilość tlenku wapnia. Możemy dodatkowo zamieszać bagietką i obserwujemy, co się dzieje. Widać, że roztwór w probówce zmienia barwę na malinową. To również świadczy o tym, że otrzymaliśmy roztwór o odczynie zasadowym. Postarajmy się ustalić, co to za związek. Tutaj mamy obserwację, roztwór zmienia barwę na malinową i wnioski: w wyniku zachodzącej reakcji powstał produkt o odczynie zasadowym. Do wody dodaliśmy tlenek wapnia, który ma wzór, no właśnie jaki? Wapń to C A i tlen to O. Zarówno wapń, jak i tlen ma wartościowość równą dwa, dlatego wzór jest prawidłowo zapisany. Dodaliśmy do tego wodę, czyli H dwa O i w wyniku reakcji otrzymujemy wodorotlenek wapnia. Najpierw zapisujemy wzór metalu, czyli C A i grupa O H. Jak już wspomniałem, wapń ma wartościowość dwa, dlatego dwójkę zapisujemy poza nawiasem i mamy wzór wodorotlenku wapnia C A O H dwa razy wzięte. Zobaczmy jeszcze, czy reakcję trzeba zbilansować. Wapń przed reakcją jest jeden, po reakcji też jeden, tlen przed reakcją tu jest jeden i tutaj jeden, to razem dwa. I patrzymy, ile mamy po reakcji, również są dwa. I już tylko został wodór, przed reakcją dwa i po reakcji również dwa. Nie musimy dopisywać żadnych współczynników stechiometrycznych. Tym sposobem poznaliśmy dwa sposoby otrzymywania wodorotlenków. Wodorotlenki możemy otrzymać w wyniku reakcji metalu z wodą i oprócz tego, że powstaje wodorotlenek, to również otrzymujemy wodór. Drugi sposób to reakcja tlenku metalu z wodą i w tej reakcji otrzymujemy wyłącznie wodorotlenek. To są na razie dwa sposoby, które chciałem, żebyście zapamiętali. Oprócz tego dzisiaj powiedzieliśmy, w jaki sposób tworzymy nazwy i wzory wodorotlenków. W ramach ćwiczeń proszę zrobić kilka przykładów oraz wykonać zadanie domowe. Jeżeli z czymś jest problem, to proszę o kontakt. Wszelkie informacje znajdują się w opisie do filmu. Na następnych zajęciach w dalszym ciągu będziemy omawiać ważną grupę związków, jakimi są wodorotlenki. Miłej i owocnej nauki, a my słyszymy się już niedługo.